W oddali widać blokowiska miasta Elbląg, a my jesteśmy nieopodal mostu obrotowego w Nowakowie. Drugi etap przekopu Mierzei Wiślanej, polegający na poszerzeniu i obudowaniu brzegów rzeki Elbląg i wybudowaniu mostu obrotowego w Nowakowie. A oto widać most w całej okazałości. Gratulacje dla projektantów i ekipy Budimexu, która tę inwestycję zrealizowała.